Siema wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który zapoczątkuje, mam nadzieję, serię filmików, które postanowiłam nazwać Rzeczy, które choć raz w życiu zrobiłeś. Będę tutaj Wam mówić sytuacje, które prawdopodobnie spotkały Was chociaż raz w życiu, albo z którymi do tej pory się borykacie <laughs> czasami. I mam nadzieję, że Wam się takie przydarzyły, bo nie chcę wyjść na dziwną, bo wzorowałam się na swoim przykładzie. <laughs> Więc piszcie mi koniecznie, czy też tak macie, a ja zapraszam Was do oglądania. Pierwsza sytuacja to jest wtedy, kiedy pokłócisz się z kimś i jest już dawno po kłótni, a ty nadal myślisz, co mógłbyś powiedzieć i jaką ciętą ripostę zapodać komuś, chociaż tego nie zrobiłeś. Kolejna sytuacja jest taka, kiedy widzisz kogoś znajomego na mieście, ale nie wiadomo czemu nie chcesz mu powiedzieć cześć i udajesz, że go albo nie widzisz, albo udajesz, że coś robisz w telefonie. Następny przypadek jest taki, kiedy postanawiasz sprawdzić godzinę, wyciągasz telefon, patrzysz, chowasz telefon i nagle zapominasz, która jest godzina i chcesz czy nie chcesz, musisz wyciągnąć jeszcze raz i sprawdzić, bo już nie pamiętasz. Albo czy kiedykolwiek zrobiliście tak, że mieliście taki długopis, który ma tam jakieś kolory i próbowaliście wszystkie naraz wcisnąć kolory? <laughs> Albo kolejna sytuacja, kiedy na swoim telefonie masz jakieś tłuste smugi i robisz taki jeden myk palcem, żeby one były skierowane w jedną stronę. Założę się, że na pewno każdy z Was kiedyś spróbował surowego ciasta, które się rozrabiało, żeby upiec. Sytuacja, kiedy jest gorąco, stoi wiatrak, a ty podchodzisz do niego i śpiewasz albo coś gadasz do niego, żeby poczuć się jak robot. Albo czy tylko ja robiłam kiedyś tak, że jak zgaszałam światło albo zapalałam, to chciałam włącznik od światła zrównoważyć, żeby był w pionie i zobaczyć, co przeważa albo coś. Idziesz po coś do pokoju i nagle zapominasz, po co w ogóle do niego szedłeś. Na pewno każdy z Was się zastanawiał, czy jeżeli się zamknie lodówkę, to dalej się będzie w niej świecić światło. A co lepsze, założę się, że na pewno ktoś to sprawdzał. Albo ten niezręczny moment, kiedy nie dosłyszysz albo nie zrozumiesz kogoś, kto do ciebie coś powiedział i prosisz go, aby to powtórzył i on to powtarza, a ty pomimo tego albo nie dosłyszysz, albo nie zrozumiesz i tylko się uśmiechasz, żeby udać, że zrozumiałeś, co powiedział i w ogóle, i tylko modlisz się, aby to nie było pytanie. Ja na przykład mam tak, że często idę do lodówki, patrzę, nic nie ma, zamykam i za 3 sekundy wracam z myślą, że nie wiem, przybędzie coś albo nie wiem, że na coś będę miała ochotę. <laughs> I ten moment, kiedy czasami zwężasz swoje kroki, żeby tylko nie nadepnąć na pęknięcie między chodnikami. Wiem na przykład, że przyciśnięcie mocniej przycisku od windy albo kilkakrotne wciskanie nie przyspieszy jej, ale pomimo to czasem to robię. I ostatnią sytuacją będzie sytuacja, kiedy idziesz i się potkniesz i tylko modlisz się, żeby nikt nie zobaczył, a jeżeli widzisz, że ktoś zobaczył, to udajesz, że wszystko nagle w porządku i że nic się nie stało.
To było 15 sytuacji, które mi się na pewno zdarzyły i to prawdopodobnie nie raz. Piszcie w komentarzach koniecznie, co mieliście za sytuację, która Wam się też przytrafiła. Możecie też podawać swoje propozycje, co Wam się przytrafiło, to w kolejnej serii mogłabym tego użyć. No i łapkujcie, nie wiem, co róbcie jeszcze, wchodźcie w opis tam do linków i tak dalej, i tak dalej. No i <laughs> widzimy się w następnym filmiku. Na razie.